Próbki pracy, czyli zadania, są jednymi, jedną z najskuteczniejszych metod weryfikacji kompetencji kandydata.
Mhm.
Natomiast z zadaniami jest pewna trudność, bo żeby naprawdę zweryfikować te kompetencje, to faktycznie wypadałoby, żeby to zadanie było bardziej złożone, bo proste zadanie niekoniecznie nam powie o kandydacie to, czego szukamy, ale z kolei
Powie nam jedną rzecz, czy zrobił i czy zrobił to z czatem G P T.
powie lub nie powie, <laughs> bo teraz jakby w momencie, gdy wszedł A I, to w ogóle te próbki pracy stały się dużo bardziej problematyczne. Ja się śmieję, ale jest to śmiech przez łzy, że niedługo firmy zaczną zapraszać kandydatów na świetlicę bez dostępu do sieci, żeby robili zadania przy nich, bo się bardzo często okazuje, i takie są też historie firm, z którymi współpracuję, że zadania były idealnie zrobione, później były jeszcze sprawdzone przez człowieka, czyli to nie jest tylko tak, że system wypluł ci wynik i zaproś tego i tego kandydata, tylko one były sprawdzone przez człowieka, ludzie byli zaproszeni na rozmowę i się okazało, że osiemdziesiąt pięć procent osób nie ma podstawowych umiejętności, nawet nie rozumie, co ten czat zrobił.
To prawda. Mhm.
I to jest przerażające.